No mówię wam, jeszcze dwa, trzy lata i wszystko pierdolnie, nie ma innej opcji.
Najwyższy czas, ale ja za bardzo w to nie wierzę.
Wielu jest ludzi, którzy chcą wszystko rozwalić, ale boją się przejść do działania.
Ta w dniu, kiedy wszyscy będą mieli powyżej jajec. O kurwa, chłopaki, tego dnia chwycimy za broń i spalimy wszystko. Nic im nie da spuszczanie psów. I tak będą w gównie po uszy.
Ale najpierw ziomki muszą się obudzić. Jak wszystko ma pierdolnąć, pierwszy wezmę klamkę i wszystkich rozjebie.
Dopiero jak władza przegnie pałę, ludzie otworzą oczy. Pamiętacie Watts?
No raczej. Wtedy wszyscy kolaboranci zawisną, skurwysyny!
Wszyscy zadekowani w Belwederze. Pła, pła, pła!
Wszystkim się spocą rowy.
I sami będziemy rozdawać karty.
I tego dnia ziomale będą u władzy.
Tak, no tak.
U władzy tak, ha, ha, ha.
Eee, dobra chłopaki, bylibyście uprzejmi się uciszyć, przeszkadzacie klientom.
Dobra, dobra, po co te nerwy?
Tylko rozmawiamy.
Będziemy spokojni, przepraszamy.
No ta.
Kolaborant.
Do polis.
Władza dla ludu!